A zatem przechodzimy do kolejnej gry pomiędzy, pomiędzy M C a M V P. Zobaczymy, który z tych koreańskich graczy zdeklasuje drugiego.
No ciekawe.
Być No właśnie, bardzo ciekawe, nie?
<laughs>
Na mapie Metalopolis spawnują się blisko bardzo siebie M C z lewej strony na mapie Metalopolis, natomiast z prawej strony jako terran niebieski spawnuje się M V P.
Blisko.
Wielkie brawa dla graczy, zobaczymy, co ugrają w tej grze. Na close spocie tak naprawdę przewiduję, to jest...
Marine Push!
Jaki Marine Push?
Albo All-in!
Pierdzielisz tak naprawdę na close spocie, jeśli jesteś blisko po powietrzu, bardzo łatwo może w tym momencie terran robić dropy.
Nuke Strike! <laughs> Haha, to by było to! Były dwa mule już?
Ponio...
<laughs> Potem, potem były Marinesy na, na czołgi oraz Nuke Strike.
Poniosło cię. Poniosło cię. Ale póki co widzieliśmy, że M V P całkowicie deklasuje swojego przeciwnika, stąd też, no szczerze mówiąc, e, trudno wnioskować, co, co, co dalej, znaczy trudno, łatwo wnioskować, co dalej z tego wyjdzie. M V P w poprzedniej grze po prostu pokazał, że, że jest znacznie lepszy od swojego przeciwnika, a przecież, przypomnę, obaj gracze to są gracze z Code A i Code S w G S L-u, to nie są gracze niedzielni, to nie są przypadkowi kolesie z laddera, którzy się dostali na wielki turniej, to są progamerzy.
Pijesz do kogoś konkretnego? <laughs>
Miałem na myśli Happy'ego, nie wiem czemu. Happy jest niesamowitym graczem, ale to jest gościu, który po prostu masuje laddera. W każdej grze gra tak, tak dokładnie, zawsze tak samo, ale ma tak wyczesany multitasking i tak wyczesany A P M, że miecie wszystkich. To jest Happy.
To dlaczego miałeś na niego, niego na myśli, że leszcz na turnieju?
Nie wiem, po prostu mi przyszedł na myśl, jak zapytałeś, do kogo pijesz, mówię, a Happy. No nic, w każdym razie, e, póki co standardowo gracze otwierają, tutaj mamy gateway, tutaj mamy baraki, no nic więcej się na tym etapie nie da wymyślić, widzicie.
Nuke Strike.
Nie, <laughs> nie ma tak szybki.
Nuke Strike, Nuke Strike.
Widzimy dosyć szybki asymilator. E, przepraszam, dosyć późny asymilator, co ja pieprzę? E, widzimy dosyć późny asymilator i póki co żadnej, żadnej jakiejś przeważającej decyzji taktycznej nie ma. E, M C tutaj skautuje bardzo dokładnie, bazę przeciwnika sprawdza, ale co na takim etapie, jeśli tu stoją baraki, co tu może stać, kurde?
Uuuu.
Starport? No przesada, że M C po prostu M C jest zestresowany po poprzedniej grze, wiedział, że jego przeciwnik jest znacznie lepszy, no i teraz lata po prostu mu po bazie, próbując go wkurzyć.
I ucieka.
Co robi M V P?
Ucieka.
M V P stawia ekspansję.
W własnej bazie.
To jest gość.
Dla ułatwienia.
No, taka ekspansja jest bezpieczniejsza, możesz nią potem przelecieć po prostu od razu na, na, na neutrala. Najczęściej jednak wybieramy ten, tę pozycję na...
Ja, mów, ja mówię, że dziergnie Golda. To by pasowało do jego profilu, to teraz robi.
Dobra, zobaczymy, jak ty jesteś dobry w jedzeniu tych chińskich ciasteczek z wróżbą.
No powiedz, że byłoby dobrze, poleciałby na Golda tak na bezczela po prostu bez...
To byłoby bezczelne, ale zobaczymy. Zobaczymy, jak zagra M C. Podejrzewam, że jednak e, gracze, gracze tej kategorii decydują się przeważnie na bezpieczniejsze taktyki.
Tak, tak. Po M V P było widać, że się taki bezpieczny, jak w pierwszej grze walnął ekspansję na dzień dobry.
Ale no, ekspansja na dzień dobry nie jest aż tak znowu niesłychana. Często się to robi, bo ekspansja na dzień dobry, jak wybronisz, to jesteś, kurde, w super pozycji, chłopie.
No to widzieliśmy.
No i mamy drugie raksy. Yy, mamy już oba gazy wzięte. Póki co jeszcze żadnego techlaba, żadnego reaktora i żadnych prawie jednostek.
I żadnych prawie jednostek.
Bunkier z przodu już się powolutku buduje, ale M C też nie zanosi się na wielki atak. Biega sobie tutaj jednym probem, siedzi na jednym gate'cie i teraz dopiero zostawia dwa gate'y z tyłu tutaj bazy.
Ninja Gateway.
To jest dosyć ryzykowne, ponieważ często takie gate'y potem gracze zapominają, zostawiają na jednym pylonie. Przylatuje drop Terrana, robi śrub, rozwala pylon i po tych gate'ach tak naprawdę dużo już nie zostaje. Jednak widzimy, M C wybiega sobie do przodu, będzie sobie frywolnie biegał po mapie, sprawdzał, co się dzieje. Póki co kontroluje bardzo ładnie, widzi dokładnie, gdzie jest jego przeciwnik, kontroluje tą wieżę Xel'Naga, zatem nic nie jest w stanie go zaskoczyć, o ile będzie pilnował tego, tego tutaj brzegu swojej mapy przed dropami. Co natomiast robi M V P?
O, o, mułek.
M V P stawia już teraz factory, po dwóch raksach factory.
No ale zobacz, że ta...
Mamy reaktor, mamy reaktor, a zatem czy pytanie, przeważnie gracze idą najpierw factory, reaktor na raksach i potem przeparkowują i potem biorą ekspansję i za...
Dwa reaktory podejrzewam.
Drugi, nie podejrzewaj, tylko sprawdź po lewo, na ekranie wszystko widać. I mamy również ekspansję ze strony M C. M C tak długo...
Ale M C ją robi naprawdę, a ten ma na razie Command Center u siebie w bazie. Chyba że bardzo się boi.
Ale Command Center... Command Center, które za chwilę się pewnie przeparkuje tam, gdzie trzeba. Pytanie.
Ale zobacz, że buduje z niego S C V-ki, to jest w ogóle rewelacyjny ruch. Zobacz, facet nie decyduje się na przeparkowanie, ale i tak nim przed chwilą wszedł S C V-ka, to, to bardzo ładne rozegranie.
Buduje S C V-ki. Tak, bardzo dobrze. No i mamy, mamy pierwszą grupę stalkerów, które próbują coś ugrać z przodu.
I Mule, który się idzie naprawiać.
Widziałeś?
Tak.
Obok, obok całego tego starcia przemknął się jeden probe. Podczas samego ataku M C przemknął do bazy Terrana jednego probe'a.
Tak, tak, tak.
Czy widział to Command Center? Nie jestem pewien. Czy widział? Tak, widział. Widział Command Center stojące w tyle, a zatem ten probe zyskał olbrzymią informację skautującą i teraz też M C będzie mógł być spokojny, jeśli chodzi o swoją pozycję w tej grze. Będzie mógł spokojnie dalej brać tą ekspansję, żadnego kasera nie będzie.
I idzie Siege Mode.
Idzie Siege Mode, natomiast widzimy, że M C reaguje również, techuje, idzie dalej i robi Twilight Council. Pytanie, czy pójdzie w szarżę na początku, czy najpierw pójdzie w Blinka. Ma dużo stalkerów, stąd też wniosek można bardzo prosto wyciągnąć, że będzie to Blink jednak. No, coś mu się udało jednego robotnika ustrzelić, jednego Marisa, ale nie za dużo. Ci robotnicy tam czekają na, na własne zbawienie, czekają koło tego. Siege Tank również tam stoi. No i widzimy, że M V P niszczy bardzo irytujący go supply depot tam z przodu.
Jest! Pierwsze zniszczenie budynku, stacje podbite.
Stalkery natomiast czekają i pytanie, co będziemy mieli? Czy będzie Charge?
Z tego Twilighta, no.
Czy będzie może też...
Bang.
Czy będzie Dark Templar? Nie, mamy Blink. Mamy Blinka, żadnych, żadnego Dark Shrine'a, Dark Templarów nie będzie na razie w tej grze. Widzimy, mamy już niemal skończoną technologię Siege dla Terrana i te Stalkery...
Co i tak nie przeszkadza M V P atakować.
Stalkery zostały złapane znacznie poza swoją pozycją. Bardzo niedobrze dla, dla, dla Protossa. Strata Stalkerów na tak wczesnym etapie gry jest niestety irytująca. Bo, no bo to kosztuje aż sto dwadzieścia pięć na pięćdziesiąt, nie? To nie jest coś, co możemy sobie po prostu wyprztykać jedno za drugim. No chyba że rozpędzimy sobie ekonomię jak Hydra.
No i widzimy M C póki co dosyć dziwnie, bo mimo tego, że robi technologię Blink, tak naprawdę masuje zeloty obecnie. Próbuje tymi stalkerami ustrzelić jak najwięcej marinesów się da, wykorzystuje fakt, że siege tanki stoją z tyłu. No i mamy technologię Siege skończoną, jednak siege tanki całkiem daleko i bezpiecznie za liniami, za liniami wroga. M V P stawia dwa bunkry z przodu, to zawsze jest wkurzające. Jednak ten Immortal tutaj z góry będzie w stanie ślicznie zesnajpował jeden.
Oj, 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 bardzo ładnie. Ale M V P się kompletnie tym nie przejmuje i buduje jeden na górze bunkier, zobacz.
M V P zaraz coś przy... Buduje kolejny bunkier, ale jednostki, jednostki Protossa w coraz lepszej pozycji.
I skan, i boom, no.
Czy będzie... Nie! M V P próbował wymusić na tym, na tym Immortalu, że...
Starcie.
Tak, ponieważ Marinesi są całkiem dobrzy na Immortala.
Tak, tak.
Ściągają mu szybko, szybciutko tarczę.
No przede wszystkim ich jest dużo słabych, nie? Zamiast jednego wielkiego klofta, no.
Tak, dokładnie. Tak, dokładnie. M V P póki co bawi się takie w malutkie tutaj mikro z przodu.
I tak jest Turtle! <laughs> Do przodu po jednym bunkierku.
Tak, dokładnie. A zatem znowu metodą na nazistę będzie próbował swojego przeciwnika zajechać. Co tu mamy z tyłu? No, gdzie są stalkery?
Ale trzeba przyznać, że bold moves M V P robi.
Gdzie są stalkery? Gdzie są stalkery tego? Tu są. Stalkery przeszły na środek bazy. I czyżbyśmy widzieli to, co w jednej z poprzednich gier zaprezentował Hero?
Zamianę.
Czyżby była zamiana? Z tyłu będą stalkery próbowały przemigrować te siege tanki.
Ale ładnie tymi marynarzami.
A marynarze zbyt dużo obrażeń zadali. Wygląda na to, że ściągną również jednego z Immortali. Nie, jednak nie są zmuszeni do wycofania za głęboko w terytorium wroga weszli. Jednak zauważcie, że M C nie przejmuje się, dalej produkuje tutaj robotników.
Ale stalkery nie wracają.
Ekspansję. Stalkery nie wracają.
Znaczy wróciły, no ale...
Pytanie, gdzie upozycjuje? Wszystko będzie zależało od pozycji w tej bitwie. Tak naprawdę M C będzie za chwilę zmuszony do wdania się w walkę.
I pierwszy Immortal zjechał.
Pierwszy Immortal zjechał, Stalkery będą tutaj czekały, żeby, żeby pyknąć się na te, na te siege tanki, które tam stoją.
Ale coraz mniej Marinesów. Chociaż one są w zasadzie w bunkrach, nie?
No, w bunkrach są Marinesi, nie? Masz, masz w bunkrach po czterech bardzo dużo Marinesów.
Steam idzie i Raven... Nie, to są Raxy.
To są raksy. Coraz więcej. Jednak zauważcie, że na tak późnym etapie gry M V P nie ma jeszcze Steama.
I po ptakach.
No i za późno, za późno M C się zorientował, za późno atakuje swojego przeciwnika. Piękny Blink oczywiście ściągnął te siege tanki, jednak te bunkry, które tutaj stały, zbyt dużo obrażeń.
I długo wytrzymają, to prawda.
Zbyt dużo obrażeń zadają Protosowi. Niestety jego armia nie będzie w stanie, nie będzie w stanie się tak dobrze wybronić, jakby chciała. Zostało kilka jednostek. Czy zejdzie kolejny Immortal? Nie, przez chwilę było ryzyko, że zejdzie kolejny Immortal.
Podpowiedz mi coś z technicznych tematów. Czy jeśli wybucha bunkier, to Marinesi w środku dostają damage?
Nie, Marinesi w środku zostają.
Jak wybucha bunkier, to czy dostają damage od wybuchu?
Tak. Nie, nie dostają.
Bo wydaje mi się, że facet wyciągnął, M V P wyciągnął Marinesów chwilę przed wybuchem.
Nie. Marinesi zostają. Zostają, możemy to potem sprawdzić. Tak czy inaczej, mamy, mamy teraz, za chwilę będziemy mieli, czy będziemy mieli jakiś atak? Pytanie, czy M C pokusi się teraz na jakiś atak?
Starport, zwróć uwagę.
Mamy Starport, mamy... Da, jaki Starport? Mamy Forge'a. A, i Starport, przepraszam. Forge, Double Forge.
Nie patrz tak na mnie. Ludzie sobie zaczną dziwne rzeczy myśleć. Bardzo mnie ciekawi taktyka, w którą teraz idzie M C.
Dwa forge, ostro, ostro upgrade'uje.
Dwa forge, ostro upgrade'y, dokładnie, a ostre upgrade'y na armii Protossa to nie jest coś, co można łatwo zignorować. Takie plus dwa, plus dwa, na przykład Stalkery i Zelociki z Charge'em, to jest coś, to, to robi wrażenie, trudno to zignorować. Natomiast M V P widzimy, że idzie w Starport, idzie teraz dwa medivaki, zatem będzie za chwilę próbował pewnie robić dropy.
Ale kończy mu się... A nie, jest ma ekspansję.
I by musi zwyciężyć. Koń-, skończyły mu się ciasteczka z wróżbą, już nie przełamał ciasteczka, nie zobaczył tego obserwera tutaj, nie zeskanował go.
No właśnie, tak chciałem zwrócić uwagę, że...
Chyba że to była celowa decyzja, to też nie wierzę.
Tak, tak, ściema tutaj taka, nie?
<laughs> Ściema taka, dokładnie. M C cofa się, widzi, że nie, nie jest w stanie zbyt dużo ugrać.
Ale zobacz, trzecia ekspansja idzie.
Jednak bierze ekspansję. Bardzo ładnie, w sumie obecnie armia M C jest znacznie bardziej mobilna niż armia Terrana. Jeśli Terran próbowałby teraz wziąć kolejną ekspansję, nie uszłoby to uwadze M C. M C byłby w stanie gość, chyba że ninja.
Chyba że ninja.
Ale M C i tak, zobacz, skautuje dosyć dokładnie, lata tutaj obserwerem, tu nie sprawdził, no dobra.
Nie, nie, nie.
No. W każdym razie, no byłoby to dosyć ciężkie.
O, o, o!
Przylatuje skautujące faktory, prawda? Skautujące faktory brzmi dziwnie, ale tak właśnie, tak właśnie gra M V P. Nie potrzebujesz tego faktory, zatem leci.
Ale jest to informacja. Kiedyś ktoś mi zwrócił uwagę, że skautując jest informacją o tym, że potrzebować, no więc idziesz coś innego.
Jest to informacja. To znaczy, że nie będziemy mieli więcej jednostek z factory. Chyba że jest to kolejny szaleńczy mindgame. Ale y, ewidentnie Factory dożyło okresu swojego życia, Starport już się produkuje. Widzimy tutaj upgrade'y lecące plus jeden, plus jeden póki co. Y, za chwilę się skończą. Charge i Blink również są skończone, a zatem M C jest w świetnej pozycji. Ten, no niestety Factory nie dożyje, nie zobaczy.
Szkoda, że spadając nie robi jakiejś...
Tak.
To byłoby takie spadające faktory, rozwalające całą linię minerałów.
M V P obecnie nie wie, że jego przeciwnik wziął trzecią, a taka trzecia baza na tym etapie gry potrafi być bardzo przydatna. No i oczywiście M C wycofuje się swoimi jednostkami, tak jak już wspominałem wcześniej.
Ale Immortale tutaj mu bardzo pomogą, także kompozycję ma idealną, ale jest zblokowany.
Tym bardziej, że nie ma Ghosta, przeciwnik nie ma Ghosta. Tylko przez to, że stracił supply swojego pylona gdzieś po drodze. No i widzimy, że M C bardzo ładnie się rozkłada, ustawia się również w łuk, no nie taki piękny jak M V P z jednej z poprzednich gier. Natomiast już za chwilę dojdzie do starcia i...
Ale tylko część charge widzieliście, to, to było przepiękne, tylko kawałek Marinesów zacharge'ował.
Ale zobacz, że tutaj na dole skupił się i ściągnął prawie kolejnego Immortala.
Tak, tak, tak. Czyli facet jedny kawałkiem Marinesów przyczarżował, tamten się skoncentrował na przodzie.
Za chwilę możemy widzieć również Archonę. Pierwszy Archon się już kończy. Mieliśmy High Templary, mieliśmy te Templar Archives. I czy będzie pierwsze wielkie starcie? Czy będzie wielkie starcie teraz? Czy nadal M C?
Ale aż się prosi, żeby pójść do góry, nie? Ale patrz, wejście, wejście, jest, jest.
I tak wpadł na to, dokładnie wpadł na to. Pierwszy Archon tutaj zadaje olbrzymie ilości obrażeń. Stalkery się blinkują pod tą rampę, jednak Archon nie przetrwał wystarczająco długo. A nie, no niestety reszta zelotów po prostu została zmielona na, na miękką papkę i żarcie dla koni przez, przez armię Marinesów.
I Marinesi Steam za Steamem. Oj, pięknie.
No i w ten oto sposób, w ten oto sposób M V P wygrywa trzy do zera z M C. Niesamowite zwycięstwo, po prostu zdominował M C.
Chociaż, no, trzeba było przyznać, że tutaj już nie było tak łatwo.
Przecież
Fakt, że pograł trochę kozacko, Ale była chwila, kiedy...
No, próbował przekozaczyć, ale, ale M C...
Była chwila, kiedy, kiedy mógł, mógł mieć średnio.
No ale mimo wszystko, ja chciałbym móc powiedzieć o sobie, że, że, że wiesz, że niemal przegrałem z M C. Chciałbym coś takiego kiedyś powiedzieć.
No, no, no.
Prawie przegrałem z M C, nie? Po prostu gościu jest dobry.
M V P.
<laughs> Nie, z M C. No gościu M V P. M V P po prostu roz-, zdeklasował, zdeklasował M C.
A, tak, tak. No, to prawda, ale, ale tutaj, tutaj było, był moment, że mógł być comeback, mogło coś z tego wyjść. Natomiast no, ataki M V P są rewelacyjne. Fragmentami wojska uderza tu, żeby zaraz następnym fragmentem uderzyć tam.
Tak, dokładnie. Jeszcze świetna kontrola mapy w, w okolicach rampy, gdzie, gdzie te immortale próbowały coś z góry ściągnąć, od razu była reakcja, nie?
Tak. No i ciągle te bunkry, bunkry. To jest w zasadzie, tak się teraz na tym zastanowiłem, to jest w zasadzie prop, znaczy S C V, którego nie użyjesz, rzucasz za tam te sto czy sto pięćdziesiąt, już nie pamiętam, yy, bunkier.
Tak, bunkry, bunkry.
Oczywiście co robi yy, przeciwnik? Rzuca się ten bunkier nie wiadomo z jakiego powodu, więc masz w zasadzie darmowy soak damage.
No ale bun-, bunkry, które stoją, za, jakby, no właśnie tak jak mówisz, mają mnóstwo soak damage, nie? Bunkry wciągają po prostu obrażenia.
No nawet nie stojąco, tak jak on zaczyna je budować, że on w pewnym momencie pod, w tym ataku teraz wybudował te bunkry tak na środku pola.
Mhm.
I tamten się rzucił i musiał jednak te jedne czy dwie salwy zużyć na, na zabicie tego, a w tym czasie tamten pełną armią, pełnym loadem odpalał całą salwę, nie?
To prawda. Tak.
Więc to proste triki jak ładnie działają.
No. Zobaczmy, co nam piszą widzowie na streamie.